Wrzuciłam kiedyś Instastory o tym, że depiluję wąsik i mam śmieszną minę, jak to robię. I dostałam wiadomość prywatną, że spoczko, jak zajdę w ciążę, to przestanie mi rosnąć wąsik. Ale ja nigdy, nigdzie na profilu nie mówiłam o tym, że chcę, mogę, planuję zachodzić w ciążę. To był komentarz kompletnie bez kontekstu. Wczoraj pochwaliłam się śmieszną historią o tym, że pomyliłam placówki, w których miałam umówioną higienizację zębów, poszłam tutaj, a miałam umówioną tutaj. Zwykłe roztrzepanie z racji tego, że mam dużo na głowie. Więc jak zawsze w takim kontekście powtarzam, zanim coś komuś powiemy, nawet jeśli ma to być jakimś tam śmieszkowym komentarzem, zabawną uwagą, czy w ogóle jest to potrzebne? Sprawy ciąży, płodności są dosyć drażliwymi tematami, bardzo prywatnymi, intymnymi. Nigdy nie wiecie, czy ktoś, komu piszecie taki śmieszkowy komentarz, nie stracił właśnie upragnionej ciąży, czy nie boryka się z problemami, które uniemożliwiają zajście w nią, chociaż bardzo by o tym marzył. To ma być zabawny komentarz, a może być paskudną igiełką, więc po co w ogóle to pisać? W sensie, co pozytywnego wyjdzie z tego, że my to napiszemy? To nie jest komentarz pokroju: ej, masz źle zapięte to bungee, jak skoczysz, to spadniesz. Ergo mogę ci jakoś pomóc swoim komentarzem, uchronić się przed jakąś nieszczęśliwością. Jeśli ktoś nie otwiera nam drzwi do swojego prywatnego świata, to my na siłę nie zaglądajmy mu tam, co się tam dzieje. Wtedy przy tym wąsiku nieszczęsnym na podobne story, gdzie mówiłam, że hej, nie wypada tak pisać, jeśli kiedyś planowaliście albo uważaliście to za stosowne, to zwróćcie uwagę na to, że niekoniecznie jest to stosowne. Dostałam z kolei wiadomość w stylu: powinnaś się zastanowić, czemu tak cię to uderza. Najwyraźniej masz tam coś do przepracowania. Nie wiem, do wypracowania może byłaby na przykład podstawowa ludzka przyzwoitość. To już nie chodzi o mnie, tylko o to, że jak na tym profilu edukuję w wielu aspektach, to też chcę powiedzieć o tym, że ej, takich rzeczy na przykład nie wypada pisać. I to nie jest tak, że jak robimy coś niefajnego i kogoś to może dotykać, to dlatego go dotyka, że on ma to nieprzepracowane. Pewnych rzeczy po prostu powinniśmy się powstrzymać, zanim wyplujemy z buzi. I z jednej strony by się wydawało, że mamy takie czasy, że wszyscy wiedzą, że tak trochę nie wypada się interesować tym, kiedy ktoś planuje zachodzić w ciążę, czy w ogóle planuje zachodzić w ciążę, szczególnie jeśli jego profil nie polega na opisywaniu, nie wiem, swoich starań o tą ciążę, tylko na make-upie, haulach odzieżowych albo lifestyle'u. I naprawdę nie ma dużej różnicy między o, na pewno jesteś w ciąży, a to co, kiedy w końcu dziecko, słyszanym przy rodzinnym stole od wścibskiej cioci.